Witajcie, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Czekajcie, może trochę lepiej teraz będzie, jak przetarłam. Lekka zmiana kadru, bo po wczorajszym upale, tak, mieliśmy wczoraj upał dosłownie w Irlandii. Mój uchwyt do telefonu, który tutaj miałam po swojej prawej stronie, wyłamało. Po prostu odstrzelił, znalazłam go w dwóch częściach tutaj <laughs> i nie mam jak teraz przyczepić tego telefonu tam. A stwierdziłam, że już lepiej, skoro nie jadę, to mogę trzymać sama telefon, niż kłaść go wam na tej innej lokalizacji, bo ona jest taka bardziej pod kątem od dołu, wiecie. Dzisiaj jest dosyć szczególny dzień z wielu powodów tak naprawdę. Dlatego, że tak, dzisiaj jest dzień mojej pierwszej wypłaty. Ja pracuję już 2 tygodnie, ale tutaj jest tak, że, znaczy już, albo dopiero. Tutaj jest tak, że wypłatę mam tygodniową, aczkolwiek wypłatę za pierwszy tydzień dostaje się tydzień później. Potem to już będzie co tydzień, wiecie, ale ta pierwsza wypłata jest opóźniona troszeczkę. Tak więc dzisiaj jest dzień pierwszej wypłaty. Dodatkowo dzisiaj są moje imieniny. Jakoś szczególnie ich tam nie świętuję, aczkolwiek dostałam przepiękny prezent od męża rano. Potem jak wrócę do domu, to wam pokażę, bo jest naprawdę subcio. Przepraszam, że tak patrzę, tutaj ludzie wjeżdżają, po prostu sprawdzam, kto to. No a trzecia i chyba w sumie najważniejsza dzisiaj dla mnie rzecz to jest to, że dosłownie za godzinę będę miała taki ala egzamin. Przyjdzie babeczka z centrum treningowego, żeby mnie wypisać z treningu. Czyli sprawdzi, jak znam procedurę, czy wiem, co robić i tam takie tam różne rzeczy. I dzięki temu, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, a taką mamy dużą nadzieję, to będę mogła pracować już samodzielnie. Nie będę potrzebowała trenera obok, tylko po prostu będę pracowała samodzielnie. Tak więc trzymajcie za mnie kciuki dzisiaj. No i dam wam potem znać, jak było. Mam nadzieję, że się uda. Witajcie, moi drodzy, kolejnego dnia. Wczorajszy dzień to było jakieś szaleństwo i dzisiaj też się szaleństwo zapowiada. Zacznijmy od update'u. Udało mi się wypisać z treningu, także jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona. Generalnie jestem chyba jedną z osób, które najszybciej zostały wypisane, ale to też dlatego, że moja stacja jest naprawdę bardzo, bardzo prosta. No ale też ja jakby zaangażowałam się w ten cały proces i bardzo chciałam, także już wczoraj pracowałam na siebie.
A od poniedziałku to już w ogóle będę miała swój rytm, swoje wyniki, więc jestem naprawdę mega zadowolona. No i potem wróciłam do domu, jakby zwolniłam z dziadków z obowiązku, przyjechał Błażej, już wczoraj nie robiłam nic. Wieczorem jak położyliśmy dzieci, to tylko zrobiliśmy sobie, wiecie, taką bardziej odświętną kolację. No nie, no po prostu sobie na spokojnie usiedliśmy, włączyliśmy sobie trzeci odcinek najnowszego sezonu Patty i oglądaliśmy Patty, a potem poszliśmy spać, bo wstawanie o 5 rano daje w kość. No a dzisiaj, ponieważ jest przepiękna pogoda cały czas i już jest bardzo gorąco, jest czyściuteńkie niebo. Plan jest taki, że jadę szybko teraz na zakupy. Muszę jechać do Dansa i muszę jechać do Lidla, bo muszę sobie tą Enkę nową kupić. Zobaczymy, czy uda mi się znaleźć tą, o której jedna z Was mi pisała, czyli taką, którą się wkłada od środka i ona jest na docisk, nie jest de facto naklejką taką stricte. Bo te, co ja mam, to były zwykle naklejki i one też kupiłam w Dansie, ale może będzie coś innego. Jak nie, no to wezmę zwykłą naklejkę, już po prostu nakleimy na szybę, nie będziemy robić cyrków. Dobra, zbieram się i jadę. Nową, której mi brakuje z wyprawki, czyli po żółte polo dla syna. I one są za 8 euro za 3 sztuki. Mamy jeszcze dodatkowe zdjęcie z graduation naszego syna, więc chcę wziąć szybko ramkę dla dziadków. Taką zwykłą, prostą. Ona z 3 euro kosztuje, także będziemy mogli im dać to zdjęcie. Patrzcie, jakie buciczki za... Sfokusuj się. 3 euro. Wezmę jej. To jeszcze za dużo na nią, ale będzie miała na potem. Jestem w szoku, bo zaparkowanie pod Lidlem było łatwiejsze niż mnie się wydawało. Także idziemy jeszcze do Lidla. Już i tak jestem godzinę na tych zakupach, a chcieliśmy jak najszybciej wyjechać, także Błażej mnie prześwięci, znając życie. No ale jeszcze Lidl najszybciej jak się da i do domu. Póki jestem w aucie i mi się wszystko chłodzi jeszcze, zanim mogła pojechać, więc będziecie mieć szum, ale mam nadzieję, że będziemy słychać. Pokażę wam kilka rzeczy, które sobie zamówiłam do auta. Błażej się będzie śmiał, ale cały czas mi mówi, że to jest moje auto, tak więc taki uchwyt na telefon uroczy jest, tylko że to nie ma opcji, żebym ja to tutaj do tych wpięła, bo one są, no widzicie, Mercedesy mają takie dziwne te wywietrzniki, tak więc, ale tu jest kulka, więc ja myślę, że tą kulkę możemy przemontować gdzieś indziej i po prostu na jakąś przystawkę, że przyczepię to, tak więc to. Tu mam wkładki ze stokrotkami, bo to tak pod te stokrotki tutaj <laughs> zamawiałam do kubka.
A tu jeszcze mam taki klips na okulary, też z takim o kwiatuszkiem. No i moje kwiatuszki tutaj, i moje kluczyki. I nowa naklejona N-ka, której nie będzie mi się odklejać. Pewnie wyblaknie z czasem, no ale trudno. Nie znalazłam innej, tak więc będziemy jeździć z tą. Mam drugą na zmianę, jakby co. Piasek jest tak gorący, że aż parzy. Ale powiem wam, że jest przepięknie. Cudna jest ta plaża tutaj. Taka nieduża, ale naprawdę jest bardzo fajnie. Dzieciaki już z Błażejem w wodzie. Ja też już idę. Jest niedziela, my ogarniamy życie i miałam wam pokazać prezenty imieninowe od mojego męża. <laughs> Zobaczcie, jakie słodziaki. Co prawda bardzo dawno już nie korzystałam z wanny, ale powiedział, że on wie o tym i że to jest dla mnie motywacja, żeby znowu z tej wanny zacząć korzystać. Tak więc mamy zestaw 9 bomb z kociakami, a do tego tu jest jeszcze Our Adventure Book i to jest album na zdjęcia, taki no, w stylu taki, jaki ja lubię. Widzicie, tu ma zapięcie i generalnie o, każda strona jest inna. Mogę to zrobić po swojemu jeszcze dodatkowo, nawet tutaj są naklejki i takie, wiecie, tagusie. Ci teraz nie mogę pokazać. Wszystko mi spada. Tak więc tutaj jest całe opakowanie takich tagów, które można też wykorzystać. I jest cała masa naklejek takich w stylu znaczków pocztowych. Tak więc bardzo mi się ten prezent spodobał. I tym bardziej, że ostatnio bardzo dużo zdjęć wywołałam z Polski. Nam przyszło chyba 400 sztuk, więc można by się było w końcu za to zabrać, no ale <sighs> nie ma kiedy. Dzisiaj ogarniałam dzieciom pokój, ciuchy, odkurzanie i w ogóle tutaj odkurzałam na całej górze, tak więc nie ma kiedy. A wczoraj cały dzień spędziliśmy poza w zasadzie. Mówiłam wam, że zamówiłam sobie torbę na lunch i przyszłam już tutaj, mam wsadzoną kawę rozpuszczalną i swój worek na śniadanie.
Ale super jest. Zobaczcie, jaka jest piękna. Ona kosztowała tak w granicach 5 euro, więc nie jakoś bardzo dużo. No ale jest cudowna. Tak mi się podoba. Jaram się, że jutro będę ją mogła zabrać do pracy. Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejny poniedziałeczek. Poranek mamy bardzo ładny. Aczkolwiek obstawiam, że w ciągu dnia już tak pięknie nie będzie, ale wiecie, mnie to tam nie będzie jakoś szczególnie przeszkadzało, bo jak ja siedzę w clean roomie, to ja i tak świata zewnętrznego <laughs> za bardzo nie widzę. Także biorę dzisiaj moją nową torebunię. Widzicie, nawet tutaj są te kieszenie na... Może mogę sobie kubek wsadzić. Już ruch się zrobił, bo jest taka godzina, że właśnie wszyscy przyjeżdżają, żeby się wyrobić na 7, a co odważniejsi przyjeżdżają o tej porze na 6:45 <laughs> również, bo jest chyba za 20, wydaje mi się, że jest za 27 w tym momencie. Także zabieram manatki, lecę do pracy. Dzisiaj od samego początku już na swój rachunek, co mnie bardzo cieszy. Tak więc jedziemy z tym tygodniem. Już jakiś czas temu przyjechałam z pracy, zwolniłam dziadków i już przygotowałam dla nas wszystkich jedzenie na następny dzień. No i też przyszła mi paczka, którą zamówiłam z strony makeup.pl. Chociaż ona ma irlandzką wersję i to na irlandzkiej wersji de facto zamawiałam, ale przyszło z Polski. I zamówiłam od nich coś, co po prostu... O! Jakiś gratis jest, proszę. Dają taką kosmetyczkę do zamówienia, spoko. Natomiast ja zamówiłam sobie, moi drodzy, rzeczy na onycholizę. Mam tak straszną onycholizę teraz. Nie jestem w stanie wam teraz pokazać, bo mam mokre ręce, więc i tak nie będzie widać, ale no dramat. Nigdy nie miałam czegoś takiego. Więc zamówiłam sobie te dwa preparaty. To jest serum olejowe do pielęgnacji paznokci z onycholizą, a to jest skoncentrowane serum do paznokci z objawami onycholizy. To jest wszystko z Farmony Professional. I to jest niby, wiecie, podologiczne, ale no, mnie się na przykład podologia ze stopami głównie kojarzy, ale no onycholiza to nie jest tylko u stóp, ale właśnie u rąk. No i też na później, dużo później, bo po prostu już mi brakowało do darmowej przesyłki i stwierdziłam, że skoro tak niewiele brakuje, to domówię. Zamówiłam odżywkę z Eveline 8 w 1, na pewno ją znacie.
Mamo, my teraz chcemy jeden.
Co chcecie?
Jeden.
Sezon pierwszy chcecie, tak?
Nie. Tak, chcemy pierwszy sezon.
No to poczekaj.
Poczekaj, bo ja tu nie widzę teraz. Proszę, tu masz pierwszy sezon. Dzieciakom dałam Blue Way'a, bo po prostu oni, jak ja przyjeżdżam, to szczególnie córka jest po prostu jak to się mówi po angielsku, all over me. Cały czas by chciała na rękach, a ja mam dużo rzeczy do zrobienia. Jeszcze dzisiaj w taki dzień, jak Błażeja nie ma, bo ma dwunastki, więc on przyjedzie, jak już oni będą spać, no to już w ogóle. No tak więc cieszę się, że ta paczka w końcu przyszła, znaczy w końcu. Ona nie szła jakoś <laughs> bardzo długo, jak na irlandzkie standardy. No kilka dni. W zeszłym tygodniu jakoś ją zamówiłam. Więc cieszę się, że to mam i zacznę sobie już tego dzisiaj używać. Fajna kosmetyczka w sumie. Może fioletowy to nie jest mój kolor, ale może się przydać. Nie powiem, że nie. No, także takie to podsumowanie dzisiejsze.